Gotowy na najlepszy rok w swoim życiu. Czy wiesz, że wokół ciebie istnieją niewidzialne portale, gotowe do aktywacji, przez które obfite bogactwo może wpłynąć do twojego życia? Portale te są energetycznymi punktami dostępu, które łączą cię bezpośrednio z fortuną. Dziś dowiesz się, jak aktywować te portale, otworzyć ścieżki i pozwolić bogactwu wejść do twojego życia bez barier. Przygotuj się na połączenie z rzeczywistością, w której dobrobyt jest stały, a fortuna jest twoim towarzyszem. Portale energetyczne to niewidzialne przejścia, które łączą nasz fizyczny świat z nieskończonym polem obfitości. Aktywując je, otwierasz drogę dla bogactwa, które może swobodnie i bez przeszkód wpływać do twojego życia. Wszyscy mamy moc, aby uzyskać dostęp do tych portali, musimy tylko wiedzieć, jak to zrobić. Dziś dowiesz się, jak otworzyć ścieżki do fortuny, jak pozwolić tym portalom aktywować się w twoim życiu i wprowadzić nową rzeczywistość bogactwa. To jest moment, aby zmienić swoje życie finansowe i połączyć się z nieograniczoną obfitością, która jest już w twoim zasięgu. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zasubskrybuj teraz, włącz powiadomienia i zostaw polubienie. Udostępnij to wideo innym osobom, które również chcą otworzyć portale fortuny i aktywować bogactwo w swoim życiu. Razem uzyskajmy dostęp do nowego wymiaru dobrobytu i sukcesu. Aby uczynić tę modlitwę znacznie potężniejszą, napisz w komentarzach: teraz aktywuję portale bogactwa w moim życiu. Zacznijmy. Otwieram teraz portale bogactwa w moim życiu. Łączę się z energiami szczęścia, które są wokół mnie. Wiem, że te portale zawsze były dla mnie dostępne, czekając na odpowiedni moment do aktywacji. Dziś robię ten krok z pewnością siebie, wiedząc, że bogactwo wkrótce wpłynie do mojego życia obficie i nieprzerwanie. Aktywuję portale obfitości w każdym obszarze mojego życia. Widzę ścieżki otwierające się przede mną, przynoszące możliwości finansowe, dobrze prosperujące firmy i stały dopływ pieniędzy. Fortuna należy do mnie i przyjmuję tę prawdę z radością i wdzięcznością. Ufam, że wszechświat prowadzi mnie na właściwe ścieżki. Widzę portale bogactwa otwierające się we wszystkich kierunkach, przynoszące deszcz bogactwa i dobrobytu. Jestem godny życia w dostatku i przyjmuję tę obfitość z otwartym sercem gotowym na jej przyjęcie. Aktywuję teraz portale szczęścia i czuję, jak energia bogactwa płynie w moim kierunku. Puszczam wszystkie ograniczające przekonania, które uniemożliwiały mi dostęp do mojego prawdziwego dobrobytu. Pozwalam przepływowi pieniędzy wejść do mojego życia naturalnie, bez wysiłku. Jestem magnesem dla finansowych możliwości.
Widzę, jak portale bogactwa otwierają się dla mnie w każdej sytuacji, przynosząc mi rozwiązania finansowe, dodatkowe dochody i nieoczekiwane ścieżki do sukcesu. Przyjmuję to szczęście z wdzięcznością i radością. Ufam, że każdym moim krokiem kieruje boska mądrość. Wiem, że portale fortuny są dla mnie zawsze otwarte, a wszystko, co muszę zrobić, to pozwolić pieniądzom swobodnie wpływać do mojego życia. Głęboko akceptuję tę prawdę. Aktywuję portale dobrobytu w moim umyśle, ciele i duszy. Eliminuję wszelkie myśli o niedostatku lub ograniczeniach. Od dziś łączę się wyłącznie z energią obfitości. Jestem zamożną istotą, a moje życie odzwierciedla tę prawdę w każdym szczególe. Widzę pieniądze płynące do mnie przez portale bogactwa. Czuję zbliżającą się energię szczęścia, wypełniającą każdy aspekt mojego życia obfitością. Akceptuję to bogactwo jako naturalną część mojej egzystencji. Otwieram portale bogactwa, aby otrzymać pieniądze w obfitości. Łączę się z wibracją szczęścia, a ono manifestuje się w moim życiu w zaskakujący sposób. Jestem wdzięczny za każde finansowe błogosławieństwo, jakie kiedykolwiek otrzymałem i za wszystkie te, które dopiero nadejdą. Aktywuję teraz portale dobrobytu, wiedząc, że jestem godny życia w dostatku i sukcesie. Ufam, że wszechświat nieustannie spiskuje na moją korzyść, otwierając ścieżki do fortuny z każdą podejmowaną przeze mnie decyzją. Jestem zamożną istotą, otoczoną możliwościami finansowymi. Widzę, jak portale fortuny rozszerzają się wokół mnie, przynosząc deszcz bogactwa do mojego życia. Przyjmuję tę prawdę z otwartym i wdzięcznym sercem. Aktywuję portale bogactwa i pozwalam pieniądzom płynąć w moim kierunku. Jestem godny otrzymania milionów i akceptuję tę rzeczywistość teraz. Moje życie finansowe stale się rozwija i jestem wdzięczny za każde błogosławieństwo, które pojawia się na mojej drodze. Wszędzie widzę możliwości finansowe. Każda ścieżka, którą podążam, jest pełna możliwości osiągnięcia dobrobytu. Akceptuję przepływ bogactwa, który oferuje mi wszechświat i pozwalam, aby te portale bogactwa pozostały otwarte w moim życiu. Jestem wdzięczny za wszystkie portale bogactwa, które się dla mnie otworzyły. Jestem wdzięczny za wszystkie finansowe możliwości, które pojawiają się każdego dnia. Jestem wdzięczny za obfitość, która nieustannie płynie w moim kierunku, przynosząc szczęście, sukces i radość. Akceptuję fakt, że portale szczęścia są dla mnie zawsze otwarte.
Łączę się z energią pieniędzy i płyną one do mnie bez wysiłku. Jestem godny życia w dobrobycie i przyjmuję tę prawdę z radością. Aktywuję portale dobrobytu i otwieram się na przyjęcie wszystkiego, co wszechświat ma mi do zaoferowania. Ufam, że pieniądze zawsze przychodzą do mnie we właściwym czasie i w coraz większych ilościach. Jestem wdzięczny za tę obfitość. Jestem godny życia w rzeczywistości, w której szczęście jest stałe. Akceptuję tę prawdę teraz i pozwalam, aby portale bogactwa pozostały otwarte na zawsze w moim życiu. Pieniądze płyną do mnie w każdy możliwy sposób i jestem wdzięczny za każde błogosławieństwo. Aktywuję portale fortuny i obserwuję, jak pieniądze płyną w nieoczekiwany sposób. Jestem wdzięczny za wszystkie pojawiające się możliwości finansowe i wiem, że dobrobyt jest naturalną częścią mojego życia. Zasługuję na wszystko, co wszechświat ma mi do zaoferowania. Otwieram portale bogactwa i pozwalam, by przepływ pieniędzy z łatwością wkraczał w moje życie. Jestem zamożny we wszystkich obszarach mojego życia i przyjmuję tę prawdę z wdzięcznością. Wszechświat nieustannie wysyła mi znaki obfitości, a ja przyjmuję każdy z nich z radością. Otwieram teraz portale bogactwa w moim życiu. Łączę się z energiami szczęścia, które są wokół mnie. Wiem, że te portale zawsze były dla mnie dostępne, czekając na odpowiedni moment do aktywacji. Dziś robię ten krok z pewnością siebie, wiedząc, że bogactwo wkrótce wpłynie do mojego życia obficie i nieprzerwanie. Aktywuję portale obfitości w każdym obszarze mojego życia. Widzę ścieżki otwierające się przede mną, przynoszące możliwości finansowe, dobrze prosperujące firmy i stały dopływ pieniędzy. Fortuna należy do mnie i przyjmuję tę prawdę z radością i wdzięcznością. Ufam, że wszechświat prowadzi mnie na właściwe ścieżki. Widzę portale bogactwa otwierające się we wszystkich kierunkach, przynoszące deszcz bogactwa i dobrobytu. Jestem godny życia w dostatku i przyjmuję tę obfitość z otwartym sercem gotowym na jej przyjęcie. Aktywuję teraz portale szczęścia i czuję, jak energia bogactwa płynie w moim kierunku. Puszczam wszystkie ograniczające przekonania, które uniemożliwiały mi dostęp do mojego prawdziwego dobrobytu. Pozwalam przepływowi pieniędzy wejść do mojego życia naturalnie, bez wysiłku. Jestem magnesem dla finansowych możliwości. Widzę, jak portale bogactwa otwierają się dla mnie w każdej sytuacji, przynosząc mi rozwiązania finansowe, dodatkowe dochody i nieoczekiwane ścieżki do sukcesu. Przyjmuję to szczęście z wdzięcznością i radością. Ufam, że każdym moim krokiem kieruje boska mądrość. Wiem, że portale fortuny są dla mnie zawsze otwarte, a wszystko, co muszę zrobić, to pozwolić pieniądzom swobodnie wpływać do mojego życia. Głęboko akceptuję tę prawdę.
Aktywuję portale dobrobytu w moim umyśle, ciele i duszy. Eliminuję wszelkie myśli o niedostatku lub ograniczeniach. Od dziś łączę się wyłącznie z energią obfitości. Jestem zamożną istotą, a moje życie odzwierciedla tę prawdę w każdym szczególe. Widzę pieniądze płynące do mnie przez portale bogactwa. Czuję zbliżającą się energię szczęścia, wypełniającą każdy aspekt mojego życia obfitością. Akceptuję to bogactwo jako naturalną część mojej egzystencji. Otwieram portale bogactwa, aby otrzymać pieniądze w obfitości. Łączę się z wibracją szczęścia, a ono manifestuje się w moim życiu w zaskakujący sposób. Jestem wdzięczny za każde finansowe błogosławieństwo, jakie kiedykolwiek otrzymałem i za wszystkie te, które dopiero nadejdą. Aktywuję teraz portale dobrobytu, wiedząc, że jestem godny życia w dostatku i sukcesie. Ufam, że wszechświat nieustannie spiskuje na moją korzyść, otwierając ścieżki do fortuny z każdą podejmowaną przeze mnie decyzją. Jestem zamożną istotą, otoczoną możliwościami finansowymi. Widzę, jak portale fortuny rozszerzają się wokół mnie, przynosząc deszcz bogactwa do mojego życia. Przyjmuję tę prawdę z otwartym i wdzięcznym sercem. Aktywuję portale bogactwa i pozwalam pieniądzom płynąć w moim kierunku. Jestem godny otrzymania milionów i akceptuję tę rzeczywistość teraz. Moje życie finansowe stale się rozwija i jestem wdzięczny za każde błogosławieństwo, które pojawia się na mojej drodze. Wszędzie widzę możliwości finansowe. Każda ścieżka, którą podążam, jest pełna możliwości osiągnięcia dobrobytu. Akceptuję przepływ bogactwa, które oferuje mi wszechświat i pozwalam, aby te portale bogactwa pozostały otwarte w moim życiu. Jestem wdzięczny za wszystkie portale bogactwa, które się dla mnie otworzyły. Jestem wdzięczny za wszystkie finansowe możliwości, które pojawiają się każdego dnia. Jestem wdzięczny za obfitość, która nieustannie płynie w moim kierunku, przynosząc szczęście, sukces i radość. Akceptuję fakt, że portale szczęścia są dla mnie zawsze otwarte. Łączę się z energią pieniędzy i płyną one do mnie bez wysiłku. Jestem godny życia w dobrobycie i przyjmuję tę prawdę z radością. Aktywuję portale dobrobytu i otwieram się na przyjęcie wszystkiego, co wszechświat ma mi do zaoferowania. Ufam, że pieniądze zawsze przychodzą do mnie we właściwym czasie i w coraz większych ilościach. Jestem wdzięczny za tę obfitość. Jestem godny życia w rzeczywistości, w której szczęście jest stałe. Akceptuję tę prawdę teraz i pozwalam, aby portale bogactwa pozostały otwarte na zawsze w moim życiu. Pieniądze płyną do mnie w każdy możliwy sposób i jestem wdzięczny za każde błogosławieństwo. Aktywuję portale fortuny i obserwuję, jak pieniądze płyną w nieoczekiwany sposób.
Jestem wdzięczny za wszystkie pojawiające się możliwości finansowe i wiem, że dobrobyt jest naturalną częścią mojego życia. Zasługuję na wszystko, co wszechświat ma mi do zaoferowania. Otwieram portale bogactwa i pozwalam, by przepływ pieniędzy z łatwością wkraczał w moje życie. Jestem zamożny we wszystkich obszarach mojego życia i przyjmuję tę prawdę z wdzięcznością. Wszechświat nieustannie wysyła mi znaki obfitości, a ja przyjmuję każdy z nich z radością. Portale fortuny są teraz dla ciebie otwarte. Pozwól bogactwu swobodnie wpływać do twojego życia i ufaj, że wszechświat zawsze reaguje na twoje wibracje. Od dziś żyjesz otoczony możliwościami i dobrobytem. Bogactwo jest twoje, musisz je tylko zaakceptować i przyjąć. Portale bogactwa są zawsze dla ciebie otwarte. Uwierz w obfitość i pozwól fortunie płynąć do twojego życia bez ograniczeń. Do zobaczenia później, pocałunek światła.